DVD! Kurwa, DVD mnie zabiło!
Nagrywasz.
No wiem, o to mi chodziło. Nagrywamy z Battlefield Heroes. I będą nudy, będziemy lamić. Będą life iść.
Jeszcze raz.
Nie, teraz to już jest ostatnia próba. Tak to nie nagrywam.
O, i on miał tu coś włączone i dlatego on cię miał tak dużo HP, jak ty w niego strzelałeś.
A to nie jest żadna ochrona?
Jakie? A co to kurwa było?
Tak?
Co to kurwa było? Laserem!
Ja! Projekt Omega, kurwa!
Projektor.
Zaraz wbiję na 18 level i też będę tak koksił, kurwa.
Projektorem.
No, też sobie wezmę laser. Będę nawalał. Ciota! No asysta! A, bo on ma inną broń. Zabiłem!
Kurwa.
Trafiłem!
Zabiję.
Szkoda, że ta broń ma tylko jeden ammo.
To weź sobie tą ciotankę wezmę.
Czarną mantę muszę sobie włożyć do ekwipunku.
To wyjdź w.
To potem. Kryć się! Jak on mnie zestrzelił? Ej, on ma tą samą pukawkę co ja.
To. O widzisz?
A no.
Widzisz, kurwa? No. Co mi tu kurwa gadasz?
Jest ta ochrona.
No, kurwa.
Ej, no kurwa!
Laser.
Jak?
Projekt.
Kurwa! Czekajcie, ja zrobię małe cięcie, wejdę na inną postać.
Nie no, to pokaż go.
Dobra, no to pokażę, jaką mamy postać, kurwa. W Battlefield Heroes, postacie i chuj. Proszę. To jest jedna postać. Funcy. Były. Były, ale nie ma. To jest mojego brata.
Ale
A to jest nasza najlepsza postać. No i teraz sobie, kurwa, wbiję na to i zobaczycie, jak będę napierdalał. Kurwa, jeszcze wam pokażę, jakie mam tutaj rzeczy.
trzeba punkty.
Takie ten pierścionki.
Co już pojawię,
Widzisz, spodnie kościotrupa. Kalosze mam nawet, małpek na pasek. Uzbrojenie.
Proszę ty.
O, tak, laserek, o, tak, to jest broń zajebista, polecam.
Nie. Kradziony Szwajcar.
Tak?
I jest jak to laser.
Nie, to jest dobra broń. Widzisz, bardzo szybki, to jest taka sama.
To Szwajcara wypierdol.
Tyle. Ale one są bardzo dobre, to są dobre bronie.
Ale kurwa laserem.
Czekaj, misję. O, jakaś misja. Słabiutka. Znajomi.
Jakiś słaby levelek tutaj jest.
O.
No dobra, do 12. Kurwa, gra jest zapełniona. Nie wiem, może kojarzycie takiego gościa Hendela, to mam jego serwer. Teraz.
Dzieciaki przychodzą po łapie.
Czemu?
Widzisz to?
Na Hendela można wbić. O, tutaj będzie zajebista muzyka, jak mi się uda wbić. Jest! Teraz sobie po tej muzyki ja się wyciszę na chwilę.
They said kurde mole, and I said three rocks. The world says kurde mole, I say kurwa mać.
Skąd Poland?
Dzisiaj to moja noc. Yeah, I went to Poland. Can't speak Polish? Yeah, I went to Poland. Dzisiaj to moja.
MC Poland! To był serwer taki, teraz będziemy nakurwiać. Kurwa. Patrzcie,
Plecy.
zaraz tutaj wszystkich podedam i cię w dupę pocałują.
25 ci w dupę pocałuję.
On jest ze mną, jakiś znajomy. Pierdol się.
Ej, czemu nie używasz C? To jest kurwa...
Przed chwilą użyłem.
Aha, sorry, teraz już... Nie, no.
Ja dzisiaj se kupiłem wzrost HP.
Tak.
No.
Łono to kozacko. Za ile?
Za 150 jest na jeden dzień 10%.
No dobrze. I dzisiaj rano sobie kupiłem. Czy jutro też będziesz? Kino?
Jaki debil.
Trzymaj tam. Zabij, zabij, zabij. Ale kokisz.
Bo ja jestem koksem na tej postaci.
Ja? Też tak robiłem. Ja też na tej postaci. Bo...
Czekaj, tu się przeładowuje, przeładowuje.
Przeładowuję.
Tak. Tylko, to się tylko tak robi, o. Jeszcze medyk tu jest. Wal się. No i widzicie, jak się koksi na tej postaci, kurwa. 0 razy dedłem.
Kurwa. Ze wzrostem HP sobie masz dużo.
No i dobrze.
Za to kupiłeś?
Nie? Za Valor Pointsy?
A za co masz ten? Skąd miałeś?
No Valor Pointsy to są normalna kasa.
No wiem, wiem, ale skąd miałeś, jak no, ile ty miałeś kasy?
No to jest za 150 tylko kasy, nie?
Aha! To 150, bo to
Widzicie, ile ja zabiłem? 8.
możemy tak kupować codziennie prawie.
No wiem, i to jest na jeden dzień. Patrzcie, 0 razy dedłem.
Nawet
Kurwa, już dedłem. Asysta 10, jeden raz dedłem, najlepszy, kurwa.
nie.
No ale najmniej razy dedłem.
Bo ale tu chodzi o X.
No i co z tego?
Wiesz, no ale...
Ale jestem prawdziwy koksu na tej postaci. Jakby nie oni, to by chyba jakby nie ja, to by przegrywali. Bo przegrywali, nie?
Dobra. Ale nie miałeś podać się, tak, bo możesz kogoś poradzić.
Ten ma tasak!
O nie, uważaj, kto tu do przez ścianę kurwa napierdala?
Kurwa, musiał go zabić.
I
Niektórzy są nawet lepsi niż ja przecież, nie?
no, na przykład ten, co cię zabił.
Ten, co mnie zabił, to był 8. level.
Wiem. Ten, zabij go. Przecież jesteś koksem. Tego też zabij, bo to 13 jest. Jesteś lepszy. Lepszy.
Mało ammo.
Kiedy idziemy koksić gałę?
Już zwycięstwo. Zaraz nagram ten odcinek i pokoksimy w gałę. Obejrzymy jeszcze to, jak to wyszło, nie? 27-0. Słabo. Dobra. Dalej jeszcze raz ta sama mapa, to zabije z 20 prawie. Git. Teraz może mnie będzie lepiej słychać, bo poprawiłem sobie mikro. Ty. Ej, poczekaj, jedna misja. Tylko jedną misję musimy do przejść?
No bo miałeś inne takie, co musisz przejąć flagę.
Słabiutko. A, to dlatego. Jest ta sama mapa. Jestem chamem i sam pojadę. Czekajcie,
Wiem tego.
Dobra, już jestem. Byłem na ciecie, ciocia mi przyszła. I musiałem zrobić takie o... Zabity. Bo tutaj Olek grał. I coś mu to słabo wychodziło, bo widzę, że...
Czemu? Nie wiem, nie?
No słabo. No właśnie.
Już na minutę gry jednego. Jak siedziałem tam, to wiesz.
Na minutę to słabo.
No, nie minutę, nawet mniej.
To on się tu odrodził, nie?
Asysta. Co ty masz? Tylko od tylca.
To było ten, że jak pożerasz granaty, to ci dodaje życie, nie?
Zamknąłem.
Co?
Zamknąłeś? Zamknąłeś?
Dobra. Gramy, gramy, gramy. Gdzie oni walą? Tam jest.
Czemu grasz na nim?
No bo tak.
Chciał pokazać
Gdzie on?
No kurwa, no to przecież zamieniłem kurwę
Trochę.
A, dostał.
No nie, Olek?
Trochę.
Pierdolony.
Dedniesz. Dednął. Ten ma uszy królika.
Playboya.
Znowu ten.
Tak, DJ Playboy.
Ale patrz, jakie sobie buty na ziemi kupuję. Mama mi powiedziała, że
Albo
to jest.
Patrzcie, jaki mam wyskok taki fajny.
Ale one są w przecenie teraz.
O kurwa.
Po 200 zł.
Patrzcie na to.
Cena.
Patrzcie na to! Patrz, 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 patrz! Bum, bum!
I one są na mój rozmiar.
Jak wysoko.
Po chuj kupiłeś ten wyskok?
Woohoo!
No to bana jakby to zrobił.
Da się.
No.
Granatnik wykupić.
Albo bazukę po prostu.
To ja, Szymon.pl i proszę, subujcie mój kanał.
Aha, sorki, bo skończyło się wolne miejsce. Bo nie mam ten Bandicama zakupionego, tylko nie mam po prostu pełnej wersji. Patrzcie, jestem na młynie. O kurde.
Ja się tak kupuję.
O, ta snajperka jest dobra.
Zapierdoliste, nie?
Dobra. Ło, przegrywamy!
Te też są nawet, ale to te mi się podobają. Ale one są, ej, te mi się podobają.
Kurde, przegraliśmy.
Że one są takie jak na teraz.
Ja pierdzielę. Dobra, kończę, to była ostatnia mapa na dziś. Nara.